Witam Państwa w dzisiejszym wydaniu magazynu Dogrywka. Dzisiaj o koszykówce. O tym, że Koszalin stoi koszykówką, to już wiemy od dawna, ale o tym, że na finałach Ligi Amatorskiej Koszykówki zawsze są pełne trybuny, no to też Państwo już zdążyli się wielokrotnie przekonać i miejmy nadzieję, że również w ten weekend tak będzie. Moim Państwa gościem jest prezes rozgrywek, trener czołowej drużyny, a także zawodnik jednej z drużyn niższych lig, Jacek Czubak, czyli człowiek orkiestra Ligi Amatorskiej Koszykówki. Witam Pana.
Witam Państwa, witam Pana rektora.
No właśnie, szykują się wielkie emocje, rywalizacja finałowa to zawsze najwyższy poziom sportowy prezentowany przez Ligę Amatorską Koszykówki, a ten poziom naprawdę, trzeba powiedzieć, że od wielu lat jest na naprawdę wysokim stopniu, trzeba to tak określić. Szykują się wielkie zawody, ale nie tylko atrakcje sportowe, ale też poza atrakcjami sportowymi, dodatkowe przygotowane przez organizatorów.
Tak, przed nami najważniejszy dzień finałów, czyli dzień zakończenia całej ligi, w którym zostaną rozegrane mecze finałowe wszystkich lig. 5 spotkań, 5 finalistów. Pewne rozstrzygnięcia już zapadły, bo pierwsze mecze się odbyły, natomiast na pewno te drugie mecze będą jeszcze bardziej emocjonujące, ponieważ każda z drużyn walczy o to, żeby być najlepszą w swojej lidze, o awans do ligi wyższej. No i w przypadku Ekstraklasy o mistrzostwo Ekstraklasy, jak i całej naszej ligi. Rozgrywki rozpoczęte w roku ubiegłym trwały aż do teraz, tak jak wspomniałem, 5 lig i naprawdę poziom jakby tych rozgrywek faktycznie co roku poprzez przetasowania zespołów jest moim zdaniem coraz większy, tym bardziej, że coraz więcej mamy zawodników, którzy zasilają naszą ligę, zawodników, którzy grali w koszykówkę juniorską, czy też gdzieś tam w innych ligach sobie ogrywali się. W związku z tym faktycznie wymagania i poprzeczka idzie do góry.
Ten poziom jest zawsze najwyższy na tym najwyższym poziomie sportowym, czyli w Ekstraklasie. W zasadzie dwie drużyny to są takie ekipy, które nie zmieniają tych składów od wielu lat. Mówię tutaj przede wszystkim właśnie o CES-ie, którego pan jest opiekunem, menadżerem, sponsorem, a także Betomeksie. To też weterani boisk koszykarskich w naszym mieście. Pozostałe drużyny to trzeba powiedzieć taki spory napływ świeżej krwi i duże urozmaicenie tak naprawdę tych rozgrywek.
Zgadza się. To faktycznie te dwie drużyny od wielu lat grają praktycznie w tych samych składach, z niewielkimi zmianami. Pozostałe drużyny, próbując dorównać Pod względem sportowym i organizacyjnym również szukają jakby świeżej krwi. No, przykładem jest też zespół Suponu, mistrz już dwukrotny Kalku, który też wymienia skład praktycznie co roku, ma kilku nowych zawodników. Trzeba zaznaczyć i zwrócić uwagę na to, że nasza liga jest taką ligą, która skupia wokół siebie zespoły z naszego okręgu, można powiedzieć, bo mamy drużyny i z Kołobrzegu, z Białogardu, również z Bonina, tak nazywam, ale to jest z Mostowa drużyna, więc jakby zainteresowanie naszą ligą rozszerza się z roku na rok. Niezmiennie 40 drużyn w niej uczestniczy, czasami w ubiegłym roku chyba było 41, więc naprawdę jest to duży potencjał ludzi. No i jak widać po tym potężne zainteresowanie tymi rozgrywkami.
Tak naprawdę, zanim przejdziemy już do samych finałów, tego podsumowania sezonu, to też taki przełomowy sezon dla całych rozgrywek, zmiana władz stowarzyszenia, które prowadzi te zmagania, zupełnie całkiem inne prowadzenie <clears throat> całych rozgrywek przez wasze stowarzyszenie, ale to też taki początek waszej pracy nad rozgrywkami. Inna sprawa, dodatkowe kwestie marketingowe, czyli tak jak tutaj mamy, a Państwo za chwilę zobaczą, plakat informujący o tym, jak będzie wyglądać finał, czyli to taki postęp w kierunku rozwoju marketingowego całej ligi, a także no przecież jest i jeszcze sponsor tytularny, który przedłużył umowę do końca bieżących rozgrywek, także w tym kierunku ma iść ta liga?
To trzeba tu podkreślić, że tak jak pan dyrektor zauważył, mamy pewne innowacje, bo po raz pierwszy stało się tak w naszym stowarzyszeniu, że jeden zarząd rozpoczął rozgrywki. W trakcie nastąpiła zmiana zarządu, przejął ster inni ludzie związani z naszymi rozgrywkami. Można powiedzieć, że też po raz pierwszy od czasu swojego urzędowania zaszczycił nas swoją obecnością prezydent miasta Koszalina, pan Piotr Jedliński. Po raz pierwszy również w historii wprowadziliśmy taką innowację, będziemy honorowali drużyny biorące udział, które zajmą miejsca na podium medalami. Ja wszystkie te działania no, są wypadkową i pracą nowego zarządu. Nowi ludzie, nowe spojrzenie na pewne rzeczy. Staramy się działać dla tej społeczności, którą zdajemy sobie sprawę, że to nie jest 5-10 ludzi, tak? Mamy około pół tysiąca zawodników, a więc plus rodziny, które się tym interesują. Ta liga ma być dla nich, ma to być, każdy mecz to ma być dla nich wydarzeniem, który będą pamiętali i będzie przyciągał ich po raz kolejny na parkiety.
Kwestia organizacyjna to jest jedna rzecz, ale kwestia sportowa to druga. Royal Park Hotel and Spa to zespół, w którym pan występuje, CES to zespół, którym pan się opiekuje. Obie drużyny mają troszeczkę do odrobienia tych punkcików, 11 i 10 odpowiednio w finale Ligi drugiej C i w finale oczywiście Ekstraklasy.
No właśnie, uda się odrobić straty na obu frontach?
No, trudno powiedzieć, to jest tylko sport. Założenia były inne, <laughs> zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku. Tym bardziej, że w przypadku drużyny Royal Park Hotel and Spa no, zajęliśmy pierwsze miejsce. No i jakby ta droga nasza do awansu i do wygrania ligi wydawała się dosyć prosta. Niestety okazało się, że już w półfinale mieliśmy kłopot. Musieliśmy rozegrać 3 mecze. No a mecz finałowy zupełnie nam nie wyszedł pierwszy. Faktycznie jest 11 punktów, ale mimo wszystko tutaj chyba różnica potencjałów. Zresztą nieprzewidywalność w tych niższych ligach jest taka, że ja mam nadzieję, że tę różnicę uda się odrobić z nawiązką i wygrać. Trudniejsza sytuacja jest tutaj w finale Ekstraklasy, gdzie CES i Supon spotykają się po raz trzeci w historii. Na dzisiaj mamy 1-1 w mistrzostwach po wspólnych zmaganiach, no ale Supon wygrał 10 punktami. Powiem szczerze, nie bardzo tutaj też do końca mogliśmy jakby sami dojść do tego, dlaczego tak się stało, ponieważ wydawało nam się, że po zmianach właśnie w drużynie Suponu wydawało się, że jakby ten potencjał jest po naszej stronie, natomiast i doświadczenie oczywiście. Natomiast okazało się, że po łatwym wygraniu Pucharu Ligi no, drużyna Suponu bardzo ciężko pracowała, no i jak ostatnie mecze pokazały, ograła nas i tutaj będzie dużo trudniej. Ale to jest tylko koszykówka, 10 punktów, jak to mówił Igor Milicić, kiedy AZS przegrał ze Stelmetem, tak, bodajże 2 razy 5 czy 6, że to tam była taka różnica, powiedział, to są tylko 2 rzuty. Ale oczywiście wiemy, że to nie do końca o to chodzi, bo to nie dość, że trzeba rzucić te 2 czy 3 rzuty, to trzeba też te 3 akcje obronić, a przewaga 10 punktów to już jest duży, duży kapitał. Chociaż tak jak mówimy, no, w sporcie wszystko jest możliwe. My się zmobilizujemy, żeby na pewno walczyć do samego końca. Na pewno ten mecz wygrać, to jest nasz cel. No ale jak już wygrać, to już tak naprawdę niewiele będzie brakowało do tego, żeby zdobyć mistrzostwo. Zobaczymy. Parkiet to zweryfikuje. Ja jestem dobrej myśli, no, ale myślę, że podobnie i mój kolega Jarek Kuć z Suponu, który także przygotował bardzo dobrze zespół i jak widać było na tym meczu finałowym, potrafili się pozbierać tam po jakimś tam pierwszym etapie, kiedy my prowadziliśmy i w końcówce przycisnęli nas mocno. Zobaczymy, jak będzie.
Emocje sportowe to jest jedna rzecz, emocje, jeżeli związane z działalnością stowarzyszenia, to druga rzecz, ale trzecia, tak naprawdę też po raz pierwszy chyba, nie przypominam sobie, żebyście jako stowarzyszenie przygotowali jakieś atrakcje dla publiki, a w tym roku te atrakcje będą.
Te atrakcje będą.
Całość rozpocznie się oczywiście dzień finałowy o godzinie 12, pierwszym meczem drugiej Ligi C wspomnianym Royal Park Hotel and Spa przeciwko drużynie A, ale jakby sama impreza już taka główna rozpocznie się przed meczem kończącym te rozgrywki, czyli CS kontra Supon, około godziny 16:15. Praktycznie wtedy zamkniemy tam już pewne przygotowania do rozpoczęcia ceremonii zakończenia. W tym roku oczywiście niezawodnie, mam nadzieję, poprowadzi tę imprezę Damian Zydel, który też i stronę muzyczną przygotuje. Natomiast w trakcie tego zakończenia wszyscy ci, którzy przyjdą i którzy brali udział w całej rywalizacji, serdecznie wszystkich zapraszam, uczestników naszej ligi, którzy będą mogli wypełnić imienne zgłoszenie na hali, wezmą udział w losowaniu atrakcyjnych nagród, które zostały ufundowane przez zarząd i jego działania tutaj. Więc będziemy mieli dodatkową atrakcję w postaci, no mogę to już zdradzić, że to będzie poza tymi unikalnymi koszulkami, kubkami, również film o tematyce związanej z koszykówką, będzie piłka, torba Spalding, więc będą nagrody naprawdę już takie, które każdy z nich będzie mógł skorzystać i będą służyły dla wszystkich naszych tutaj tych szczęśliwców, którzy zostaną wylosowani w trakcie tego meczu finałowego i po jego zakończeniu. Również tutaj będziemy chcieli podziękować naszym paniom, które mieliśmy 4 panie, które brały udział w rozgrywkach, więc tych atrakcji będzie kilka i rzeczywiście warto przyjść na ten dzień finałowy, warto kibicować swoim zespołom bądź też finalistom, którzy zakończą tę ligę, jak również wziąć udział w samym zakończeniu. Tak jak wspomniałem na początku, przygotowane mamy oprócz tych wszystkich nagród regulaminowych, czyli pucharów, dyplomów dla najlepszych drużyn, jak i dla strzelców lig poszczególnych. Mamy również przewidziane medale dla wszystkich zespołów z tych 5 lig, które zajęły pierwsze 3 miejsca. Złote, srebrne i brązowe. To też pamiątka i też coś, co chcielibyśmy, żeby to wprowadzić na stałe. Bo myślę, że to taka przyjemna chwila odebrać taki medal, nawet brązowy, tak jak nasz AZS, więc myślę, że to będzie wydarzenie i każdy będzie mógł sobie tam w swoje CV, <laughs> żartuję oczywiście, ale wpisać sobie, że taki medal zdobył. A jak wiemy, to też na tym jest nie koniec, ponieważ zespoły, które nawet zajęły trzecie miejsca, zgodnie z naszym regulaminem w nowym sezonie będą mogły walczyć w barażach o awans do ligi wyższej, więc tutaj walka naprawdę jest tutaj bardzo, do końca będzie na pewno bardzo emocjonująca, a tylko zwycięzcy tego dnia finałowego mają zapewniony bezpośredni awans, więc też te mecze będą miały dużą dawkę emocji. No i tak jak mówiliśmy, to są z naszej strony wszystkie przygotowane atrakcje, które mam nadzieję będą fajnie odebrane przez wszystkich uczestników, jak i kibiców, rodziny, które przyjdą i w tym dniu będą z nami. Uroczystość jakby zakończenia odbędzie się tuż po meczu finałowym o godzinie 18, także serdecznie Państwa zapraszam. Nie wspomnieliśmy o dniu, ale to jest 15 czerwca w sobotę. Od 12 zaczynają się mecze, ostatni mecz 16:40, zakończenie o godzinie 18.
A ja dodam, że to hala przy ulicy Głowackiego, czyli popularny Kosir. Państwa serdecznie zapraszam na finały Ligi Amatorskiej Koszykówki. Liga nazywa się w tym sezonie Renault Dacia Dubnicki Basket Liga. To jest tytularny sponsor tych rozgrywek i oby jak najdłużej takich sponsorów i jak najwięcej ich było w przyszłych latach. Moim Państwa gościem był dzisiaj prezes, trener, zawodnik, człowiek orkiestra Ligi Amatorskiej Koszykówki, czyli Jacek Czubak. Dziękuję za wizytę w studio.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
A Państwa zapraszam na kolejne wydanie magazynu Dogrywka w przyszłym tygodniu.